Cześć, witajcie, jestem Twój w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale. Dzisiejszy plan jest taki, że zbieramy na e, Westminster, zbieramy tą butelkę piwa, zbieramy ten list, bierzemy wóz, bzium, bzium, bzium i dzisiaj sobie punkt widokowy robimy i oczyszczamy mapkę. Więc tak tyle wstępnym planem, więc co? No, ruszamy. Dalej jesteśmy Jacobem, na Ivy się przerzucimy, myślę, że w kolejnym odcinku, bo fabułki zrobimy e, jedną misję. Potem wrócimy znowu do Jacoba na chwilę, bo po prostu już Ivy poczyszczamy tą mapę. Co nie? Myślę, że tak to zrobimy, w taki sposób to wykonamy. O, policjant. Był. Tu. Tu jest Frye. O, tą korespondencję trzeba zebrać. Co to jest? Jak to wygląda? To po prostu leżą gdzieś listy pozostawione. O, no i gościu, dzięki za wóz. No i teraz nasz cel, na Buckingham trzeba się włamać. Pamiętam, że w Watch Dogs Legion było osiągnięcie, żeby wejść e, jako ten strażnik pałacu Buckingham do pałacu Buckingham wejść. Jakby trzeba było go zrekrutować i nim wejść po prostu w przebraniu strażnika na teren. Czemu to czwórki chodzą poziomowo?
You won't find better.
Dziwne aż.
You have a pleasant day now.
I w tym parku jest jedna, jedna pozytywka, ja to dobrze wiem. W sensie to jest...
Everything you need to survive.
Ja zgaduję, że tak jest i na dziewięćdziesiąt pięć procent mam rację. Ech. No to zaraz pewnie na mój poziom wejdzie. No i synchronizujemy się na pałac Buckingham. Trzy ulepszone skrzynie są na tym terenie tego pałacu?
To aż dziwne. I on oczywiście jest... Tak, żeby inaczej ten pałac jest na takim terenie cały czas problematycznym. Dobra, wiecie co? To jednak nie będziemy szli tu sobie tego wyczyścić, tylko po prostu po co się wracać, jak jestem już na tym terenie. To pochodzę i pozbieram. I bo jak już tu jestem, to czemu nie? Bardziej mnie tylko będzie martwić to, że nie jestem na Ivy, bo nie mógłbym sobie bez problemu zrobić skryte, skryte kile, a tu będzie ciężko na Jacobie. Jakby to nie bohater od tego, on jest od napierdalania się na, na blisko, chociaż też jednocześnie to też nie jest ciężkie, bo ten strażnik którego jest poziomu? On jest bezpoziomowy, tak? On po prostu jest tym strzelającym. A wiecie, to nie jest aż tak ciężko ich zabić z jednej strony. Siódme poziomy. To, to nie jest aż tak źle, bo to chyba sugerowany jest siódmy albo dziewiąty. Ale jak nawet jak mimo, że jest jakiś poziom sugerowany, to nie oznacza, że wszędzie tak jest. Tu jest który sugerowany? No, dziewiąty sugerowany. Widać, na terenie pałacu nie jest tak wszędzie. No chodźmy teraz po ten list, potem się cofnę po te trzy skrzynie. Bo one są w budynku, tu są kolejne trzy i tu jest jedna. Plus pewnie gdzieś na tym terenie coś jeszcze jest. Ja mam jakieś mamy słuchowe, bo mi się zdaje, że wszędzie słyszę te pozytywki. Każdy dźwięk to jest dla mnie ta pozytywka po prostu. Automat. Jakiś, a tam grają coś. Hm. To nie dziwi, że trzy z pięciu skrzyni jest na tym terenie. Gdzie są pozostałe dwie? Czemu są tak ściśnięte? Tu jest jedna. W okolicach Big Bena. Jedna jest jeszcze na terenie, który mam nieodkryty. Ale szczerze nie wiem, czy też bym gdzieś tam nie poszedł i sobie po prostu później tego nie oczyszczał. Dobra, zobaczymy. Teraz trzeba wykombinować, jak się dostać po tą skrzynię. Bo ono widzę, że jest na tej wysokości, to jakieś albo wejście przez okno, albo jakieś główne drzwi. Tak czy srak trzeba coś wykombinować. Dziwi mnie, że nigdzie nie widzę żadnych, a to żadnych glitczy Helixa na tym terenie.
Chyba tu już widzę jakieś te... Większe łby mają w ogóle do trafiania teraz ci. Jakieś drzwi gdzieś wejściowe, coś. Otwarte okno, dobra. Nie jest źle. Ej, pójdę o zakład, że tu my jeszcze jakieś będziemy mieli mi-, jakieś misje, bo nie bez powodu są porobione, jest cały, jakby wiecie, interior zrobiony. On po coś jest, on jeszcze będzie wykorzystany. Tu gdzieś jakaś pozytywka gra. Jest na tym terenie jakaś pozytywka? Takie, takie pytanko. Sekrety Londynu. Sekrety Buckingham. Tu przed wejściem to w... wiedziałem, że słyszałem jedną. Tej nie wiem gdzie jest, ta wiem gdzie jest, ta też wiem gdzie jest. W sensie nie wiem, a wiem jakby tak to określić, bo ona... My tu będziemy szli, bo tu na mapie jest nawet to miejsce. Tu jest taki domeczek z tyłu. Albo gdzieś tu, dobra, mało ważne. Trzeba to w miarę szybko pooczyszczać.
Where do you think you're...
Dobra, otwieraj. Dobra, teraz pobiegniemy, myślę, że tu. No i taka ciekawostka z gry wzięta. E, w Asasynie, bo w Asasynie Watch Dogs Legion dowiadujemy się, że Jacob i Frye, bo do ich grobowca możemy wejść w dodatku. Wiecie, gdzie zostali pochowani? Właśnie tu. Tu, na terenie, e, na terenie Buckingham. Z tyłu na ogródku jest pod tą wiatką, do której idziemy na końcu, było wejście po prostu. Że tam coś się klik-, coś tam klikało się i ono się otwierało. Mogliśmy dwie, dwie takie trumny znaleźć po prostu, bardziej sarkofagi. Czy tam jest serio czwórka? To jest aż minimalnie dziwne. Kurde, już nie dostrzelę do czwórki. O, ale to jest siódemeczka.
The Black Lady of Hell opens wide her loving arms. She calls me, but she will receive you in her parlor. She and a bloody nose.
Ty, dobre jest. Dziwnie tylko co tu robi ten gnojek. Bo jest minimalnie dziwny, że on tu w ogóle jest. Dobra, zbieramy te.
List jakiś tu minąłem. Dobra, teraz biegniemy po tą tu skrzynię. Dziwne, że trupy znikły, a zostały kapelusze. Dobra, i tu już musimy biec normalnie, bo tu już jest taki teren. Tu już po prostu trzeba normalnie przebiec. Śmieszne, że to coś jest zakopane. Coś tu jest pewnie pochowane. Hmm. Śmieszne, że się udało mi siedem z dwunastu listów zebrać takim szybkim krokiem. A tu jest ten domek.
Dead as a doorknob.
Dobra, ty dostaniesz po prostu zwykły wpierdol jak dla siebie.
Jest mnie tylko dziwi, bo tu jest ten domek. I właśnie w ogóle w tym miejscu jest, pod tym o jest później grób Ivy i Jacoba, w tym jest wejście. Tak śmiesznie, że on w sumie przy własnym grobowcu mogła i nawet nie wie, że to później będzie leżeć. A może wie, ale w grze to nie jest po prostu pokazane. Jeszcze raz, progress log. Wejdźmy do sekrety Londynu, Buckingham. Przecież byłem tu. To jest ten punkt, wstańmy tu. Może nie. Czekajcie, bo tu jest ta strona, o którą chodzi? Czy to jest to? To jest przed głównym wejściem. Aha, czy to jest gdzieś to bardziej? Gdzieś z tej strony, bardziej tu. A w ogóle mam, mam ile tych? No, siedem listów. Ósmy, dziewiąty. Tu jest ósmy, dziewiąty list. Hmm. No, wszystko stąd zebrałem, to chodźmy teraz tu jeszcze. Bounty Hunt. Trzeba trochę też popracować dla Frediego, co nie? Czy to musi być taki teren, na którym ja tu nie potrafię, nie mogę podejść?
Spread out! We need to find the perfect spot to build our stronghold. Scare off anyone who tries to question you or force you from the property. If you need help, call for me. It is up to us to establish a presence in Green Park. A stronghold this close to Buckingham Palace means we'll never have to worry about money again.
Ej, tu są predyspozycje do robienia osiągnięcia.
Spread out! We need to find the perfect spot to build our stronghold. Scare off anyone who tries to question you or force you from the property.
Kurwa, widział mnie. To czemu wyskoczyło, jak nie zwrócił na mnie uwagi?
If you need help, call for me. It is up to us to Establish a presence in Green Park. A stronghold this close to Buckingham Palace means we'll never have to worry about money again.
Jeszcze trzy trupy muszę tu wcisnąć. Gorzej, że ten jest zbyt blisko i... A, tak się kręci. Gnój. Ty, a to jest dobra lokacja, żeby to zrobić?
All right, spread out.
Z tego samego stogu, stogu siana.
We need to find the perfect spot to build our stronghold. Scare off anyone who tries to question you or force you from the property. If you need help, call for me.
Będę miał tu już trzech, jak tego zabiję.
It is up to us to establish a presence in Green Park. I always A stronghold this close to Buckingham Palace means we'll never have to worry about money again.
Trzy z tego samego stogu siana. Nie wiem, czemu wyskakuje. Chyba że tamta wykrywa, ale nie zdąży złapać agro. Kurde, bym wezwał jeszcze raz. Ale on złapał agro. Nie, nie złapał na szczęście. Czwarty typ z tego samego stogu siana.
All right, spread out. We need to find the perfect spot to build our stronghold.
A tego nie mogę niestety zabić.
Scare off anyone who tries to question you or force you from the property. If you need help, call for me. It is up to us to establish a presence in Green Park. A stronghold this close to Buckingham Palace means we'll never have to worry about money again.
Cztery z tego samego stogu. Dobra, mam pomysł. Wychodzę, go powalam, żeby nie uciekł. Robię to rozpierdziel, żeby mnie zaczęli szukać. Chowam się w stogu, który podejdzie, dostanie wpierdol.
All right, spread out. We need to find the perfect spot to build our stronghold. Scare off any... What?
I'd rather not hurt you. Don't think I will.
Ha! I told you no one could stop me! Blighters! Take this room down!
Jak ty zaczniesz uciekać?
You're wasted.
Dobra, git, żeby leżał. No, gaśnij to już, już, już gaśnie. Jest tu czterech leży. Teraz będą sprawdzać teren. Pewnie podejdą tu. Kurde, dajesz, no podejdź.
I catch you ever doing that, I'll make them whistle
Słyszał? Słyszał. Idzie. Czwarty typ. Tylko nie wiem, czy mi osiągnięcie zaliczy, bo tu będzie pięciu w stogu siana tym samym, ale wychodziłem z tego. Jest, igła w stogu siana, mam osiągnięcie. Że pięć tych. A, e, pięć w tym samym stogu. Dobra, to już robię rozpierdol po prostu zwykły.
I see someone. I want to knock it.
Zaraz, zaraz ten policjant wyjdzie. Idzie na ten teren, co nie? Nie, nie poszedł. Aż dziwne. Mimo to by mi się jakiś wóz przydał. Tu stoją na szczęście. Słyszę pozytywkę, ona tu jest. Chyba nie zniknie, jak dotąd odbiegnę. Patrzę, no teraz gra trochę inaczej gra. Ty, dy, dym, ty, dy, dym. Rękę znam uczyć, że grała inaczej wcześniej.
It's neither funny nor gentlemanly.
On tak, bo patrząc po lokacji.
Did you really?
Steady on.
Ech. Nie wkurwiaj. Znaczy, wy będziecie mnie ścigać cały czas.
Easy does it.
Dajesz, dajesz.
Kurwa, serio, wróg? A nie, ja myślałem, że to wróg jechał, bo myślałem, że miał biały strój. Na szczęście nie.
That was a close one. You've done well. Thank you.
I taki duży teren odblokowaliśmy. To śmieszne, że w takiej małej klitce siedział taki gangster. No dobra. No co, my to kończymy. To w kolejnym odcinku zaczniemy sobie do, do zbierania tych tu trzech znajdziek. Co nie? I jak to zbierzemy, ruszymy już jako Evie na fabułkę na chwilę, więc co? To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na dziś powidzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate. Pa, pa!